Według zapewnień ministra zdrowia wraz z początkiem przyszłego tygodnia w Polsce przestanie obowiązywać nakaz noszenia maseczek, przymusowej kwarantanny oraz izolacji. Czy to już koniec pandemii koronawirusa? Czy zniesienie obostrzeń to dobre rozwiązanie? Dziś postanowiliśmy zapytać, co sądzą na ten temat mieszkańcy naszego miasta. Dzień dobry. Proszę pani, wraz z początkiem przyszłego tygodnia w Polsce znika obowiązek noszenia maseczek, przymusowej kwarantanny, jak również domowej izolacji. Co uważa pani na temat takiego rozwiązania?
No, nareszcie będziemy swobodni, bez tych maseczek męczących. Podoba mi się to.
Jestem za.
A skąd taka opinia?
Bo się dusimy w tych maskach. Dusimy się, bo dlatego jak człowiek nosi te maski, to się dusi w samych swoich bakteriach.
Uważam, że to było bez sensu od początku, bo jak ja chodziłem do szkoły i jedna osoba zachorowała, to zaraz cała klasa była na kwarantannie. I tak miałem 3 razy.
Ja nie mogę oddychać przez te maski. Ja jest chora bardzo i to mi bardzo uciąża życie. Idę, przewracam się przez tę maskę i tak dalej. Nie umiem chodzić w tej masce.
Bardzo dobrze. Od samego początku tak trzeba było, nie? To moim zdaniem nie miało żadnego sensu. Tylko szkody same.
Nareszcie czekałam na to. Bo jeżeli teraz ponad milion osób wjeżdża i nie muszą mieć robionych testów, no to coś z tą pandemią jest nie tak.
Uważam, żeby było dobre zakończyć, żeby tych maseczek nie nosić.
A skąd taka opinia?
No nie wiem, dlatego że mieszkamy w Londynie i my tam nie nosimy już od ponad miesiąca maseczek. I w sklepach nie są obowiązkowe, chyba że ktoś uważa, że no ma taką potrzebę założyć tą maseczkę.
Dzień dobry. Proszę pani, wraz z początkiem przyszłego tygodnia w Polsce zniknie obowiązek noszenia maseczek, przymusowej kwarantanny oraz izolacji domowej. Co uważa pani na temat takiego rozwiązania?
No, że jest bardzo dobre, dlatego że no, moim zdaniem te maseczki to nic nie dawały, tylko jeszcze bardziej przeziębianie, zapalenie płuc i dobrze jest, no, trzeba ręce myć, trzeba chronić, nie tego jakieś tam brać, jeść warzywa, owoce, no i to najbardziej będzie skuteczne. No.
Za szybko. Po prostu. Przyjechało dużo ludzi niezaszczepionych zza wschodniej granicy. Za szybko. A we Francji, z tego co słyszałem, już jest nowy wariant, także za szybko, zdecydowanie.
No uważam, że dobre by to było, żeby skończyć z tymi maseczkami, z tym wszystkim.
Że to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo aktualnie i tak nikt w tym nie chodzi w tych maseczkach. No według mnie bardzo dobre to jest posunięcie.
Tak, według mnie też.
A skąd taka opinia?
Nie wiem, maseczki też za dużo nie pomagają w tym, że chronić przed koronawirusem.
No według mnie, ja mówię, tak jak nikt już w tym nie chodzi, więc jakby w sumie to na dobrze, co zniosą za tydzień.
Na pewno nikt nie trzyma maseczki 15 minut na ustach i ją wyrzuca i zmienia na nową. Także, no cóż, wybór zależy od każdego nas. Jeśli będą zniesione, no to wiadomo, że większość ludzi nie będzie nosić.
A czy uważa pani, że to już koniec pandemii koronawirusa?
Nie, uważam, że bardzo jest duże niebezpieczeństwo z tego względu, że mamy dużo uchodźców, oni są niewyszczepieni, ale patrząc na poprzednie lata, zachorowalność była przede wszystkim w okresie jesiennym, to mam nadzieję, że wiosna, lato będzie bez pandemii.
Moim zdaniem to jest początek z tego powodu, że Ukraińcy teraz tak jak zjechali sobie wjeżdżali, dlatego to wszystko będzie zdjęte. A po czasie, kiedy oni sobie wszyscy wyjdą, więc to będzie powrót tej choroby. Tak moim zdaniem.
Znaczy, no szczerze mówiąc, no jak widać, to chyba tak. Ale zobaczymy, no co będzie, no bo zawsze może przyjść kolejna fala.
Znaczy wie pan co, wirus zawsze był, jest i będzie, no ale to mówię, na razie jest, mamy spokój, no zobaczymy na jak długo. Ale jak to się mówi, wszyscy no już czekają, żeby odetchnąć od tego wszystkiego, odpocząć.
Ja myślę, że ona jeszcze nie jest zakończona. Myślę, że trochę o niej zapomnieliśmy pod względem wojny, która trwa. I to, że jest wojna, to nie znaczy, że nagle koronawirusa nie ma. Wydaje mi się, że to jest cały czas aktualny temat, tylko przez media trochę zapomniany właśnie ze względu na tą przykrą sytuację, jaka się dzieje.